Cześć i dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek Dyntka Wideo z serwera Dia. Tego poranka wydawało mi się, że miałem nastawienie na ostre ekspienie. W głowie pojawiła się wizja, by wbić dwusetny poziom do końca miesiąca. Moje plany jednak dość szybko uległy zmianie. Trafiłem hunting taski na Enfeebled Silencery oraz Weakened Frazzle Mawy. Miałem też Prey dziesięć na dziesięć na luta na wcześniej wspomniane Silencery. Było to silniejsze ode mnie i musiałem się tam wybrać. Lubię ten spot, wiem też, że będzie tam profit, więc póki nie mam tutaj bestiary, to zawsze chętnie zajrzę do jaskini na Fairies, chociażby na chwilę. Jaskinia była pusta i mogłem swobodnie próbować przyzwyczajać się do spota. Niby już tutaj ekspiłem wcześniej, ale trochę czasu minęło i sam nie byłem pewien, na co stać te frazle. Tak, frazle, bo to ich się przede wszystkim obawiałem. Jeden potrafi mnie uderzyć za więcej niż połowę życia. Biegałem więc pierwszy, bijąc je pojedynczo lub po dwa, ale dość szybko przełączyłem się na tryb wybijania obszarowego na utamce. Wybijałem drogę na Kroazura, a gdy już dostałem się na minus dwa, to postanowiłem tam zostać. Były tu według mnie większe klaty i więcej miejsca do biegania. Czasami się zalurowywałem i myślałem, że to koniec, ale finalnie wychodziłem cały z opresji. Zrobiłem tam aż całe dwa refile. Pierwszy z nich trwał lekko ponad dwadzieścia minut i wbiłem trzysta czterdzieści k expa oraz dziewięćdziesiąt k luta. Sypało całkiem nieźle. Rough exp na godzinę wynosił około siedemset k. Wbiłem dwa taski i nie przepaliłem nawet godziny preya, ale to wystarczyło na dziś. sto pięćdziesiąt k profitu i wbity sto sześćdziesiąty piąty poziom. Całkiem nieźle. Miałem na ten dzień jednak inny cel, o którym tego dnia nie myślałem, a który chciałem zrealizować od kilku dni. Mowa tutaj o dostępie na Wereliony, czyli wykonaniu Ancient Feud Quest. Przypomniałem sobie o nim akurat jak Elder Xanien przebiegał na Kroazura, to właśnie przez tego Tibijczyka bardzo chciałem wtedy zrobić ten quest, bo oni już tam expili i czasem potrzebowali M S-a. Teraz gdziekolwiek go nie widziałem, to przypominał mi się niezrobiony quest. Wziąłem misję u Domizjana na Darashi i wybrałem się do jaskini Werehien, by oznaczyć trzy specjalne miejsca. Towarzyszył mi wcześniej wspomniany Xanien, który zaoferował swoją pomoc w questie. W sumie nawet i dobrze, że poszliśmy w duo, bo hieny wciąż potrafią ugryźć, a tak było nieco łatwiej i szybciej. Ale wybijamy od razu, hunta robimy. Bezboostowy hunt. Zbierasz lota? Tak, coś tam klikam, Xanien. Staram się klikać. Ty, chło, ja pierdzielę, kurydówę złapał. Tak stanął, chyba odpisywał albo coś. To by się już było po questie. Chodź, w dół idziemy. Jak ty teraz padniesz, Xanien, co jest? Może utamę sobie wrzuć. Chłop na redzie cały czas lata. Oznaczyłem jeziorko krwi, pagadę oraz miejsce rytuału. Zapomniałem jednak pogadać z czaszką, ale i tak musiałem czekać na noc, by to zrobić. Pobiliśmy w międzyczasie hienki, czekając na noc. Zawsze wpadał tu jakiś exp. Xanian musiał iść, więc kolejne misje robiłem już sam. Potrzebowałem teraz zdobyć kilka przedmiotów dla Werehieny Phargu. Będzie ich on od nas wymagał, a znaleźć go możemy na samym końcu jaskini z Werehienami. Warto przygotować sobie je wcześniej, by uniknąć ponownego przebiegania jaskini. Kupiłem u N P C sól oraz siatkę i wybrałem się, by złapać i posolić pięć cave ratów. Dużo cave ratów możemy znaleźć w dziurze w Port Hope zaraz koło siedziby Explorer Society, albo standardowo możemy iść do kanałów Thais, gdzie też złapałem ostatnie sztuki.
Pozostałe przedmioty takie jak udziec z dzika, jajko hydry oraz Lion Mane skupiłem z marketu. Już w drodze do N P C Parku ugotowałem jajo hydry w kotle znajdującym się w jaskini, a po rozmowie z samym N P C-kiem otrzymałem beczkę. Wrzuciłem do niej szczury i mogłem od razu oddać misję. W nagrodę dostałem beczkę z goblinem oraz lit torch, który musiałem zabrać do Domizjana. Czekała mnie teraz trudna wyprawa. Musiałem teraz dostać się do sanktuarium Werelionów i tam pobłogosławić lit torcha. Póki co jedyna droga była przez Lion's Rock. Wybijałem sobie ancienty i lwy po drodze, lucąc kryształki, dzięki którym mogłem spróbować wyłowić oswajacz z fontanny. Niestety się nie udało. Jeśli chodzi o same Wereliony, to nieco się obawiałem, że sobie tam nie poradzę na tym poziomie. Widziałem, jak bombiły one trzysetnego eka, a ja byłem tutaj M S-em. Liczyłem trochę, że ktoś tutaj będzie expił. Liony były jednak wolne i musiałem radzić sobie sam. Odpaliłem utamkę i powoli testowałem siłę lwów. Pierwsza klata nawet git. Moby z korytarza również git. Koło księgi użyłem kwiatka na torczu i wybijałem sobie mobki wokół jeziorka. Nawet dawałem radę, więc później wrócę zrobić tutaj testowy hunt. Pierwszy jednak chciałem dokończyć questa. Dobra, pochodnie na to. You try to burn your shrine, but it doesn't catch fire. Maybe holy fire is needed here. Co ty gadasz przecież? Czekaj, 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 zepsułem misję? Pobiegłem teraz na Werehienę użyć lit torcha na ołtarzu i okazało się, że mój torch wcale nie jest pobłogosławiony. Prawdopodobnie użyłem kwiatka zbyt daleko od księgi. Musiałem wrócić na Wereliony i powtórzyć misję. Wchodząc do jaskini jednak nieco mi się przyfarciło. O kur... Deduwa tu jest od razu, może będzie ciało. O ile to wybije. Ja rozbiłem bank! Dobra, poproszę to, to, to. To. Dawaj avalanche. Kto to w ogóle leży? Strilo Nola, nie znam. To... Jeszcze więcej. Jak chłop był ubrany, patrzcie, co on tu ma, wszystko. To jest out. Grzybki może daj, jak mam kapa, to daj. To oddawaj bardziej. Tu jeszcze kasa jest. Co jest, kurde, to jest niekończący się plecak, nie? Chłop, co tutaj lota ma jeszcze? To nie, to...
Masakra, patrzcie, ile tu jest lota. To jest blue backpack, tak? Ten cały. Tu już nic nie ma, dobra. Dobra, muszę iść do depot. Muszę to odnieść, ale tu jest tego sporo, nie? To jest sto potek trzysta dziesięć, ja tyle kapa nie zrobię. Dobra, jolo, lecimy. Ale powiem wam, no niezła desunia tutaj. Ja tam nie wybiłem dołu całego. Trochę syfu nazbierałem, ale zbierałem też na szybko. Stoka profitu jest. Na Werelionach biegałem już nieco śmielej, testując kolejne klaty i patrząc, jak zachowują się moby i moja utama. Po kilku klatach zabrałem już poprawnie pobłogosławionego Lit Torcha, wróciłem do jaskini, gdzie podpaliłem ołtarz i zreportowałem misję do Domizjana, który chciałbym zabił trzysta hien. Miałem tu już ukończone bestiarki, a wcześniej zabite hieny również się liczyły, więc przeszedłem od razu do kolejnej misji. Otrzymałem pierścień, który umożliwi mi przejście przez sekretne przejście w sanktuarium Werelionów. Połączyłem tę misję wraz z Huntem. Nie biłem niby najlepszych klat, ale starałem się wbijać wszystko, by poznać jak najbardziej zachowanie mobów i ich ataków względem tak niskiego levelowo maga jak ja. Musiałem pokonać cztery minibossy i zebrać z nich trofea. Nie były one trudne do zabicia. Wybrałem z nich potrzebne przedmioty i znowu przedzierałem się korytarzami, wybijając respa. Poinformowałem Heliodora, czyli przywódcę Werelionów, o pakcie Werehien z nieumarłymi i zostało mi jedynie zreportowanie misji do Domizjana i powrót tutaj, by odblokować sobie skrót przez głowę lwa, by nie musieć przebiegać przez całą lwią skałę. Dobra, tutaj będzie dopiero przypał, na wejściu. Dobra, mana na fulla. Poczekamy, aż zejdzie kulę utamki, żeby były dwie. Z królem wyjdź. Nie, musimy to zrobić, to jest challenge. Cześć Zakso, czołem, cześć Dawid, witam. Będzie dyntka albo nie będzie dyntki, prosto, cyk, let's go. O kurwa. Będzie dyntka, kurwa. Nie? Utamka jest. Dobra, muszę gdzieś to zbić na spokojnie. Albo wybiec. Wybiegam. Nie, jebać, nie ryzykuję. Odblokuję sobie chociaż skrót. It's not worth to travel by the Lion Roar. Czemu? Nie jestem gody, godzien tego, podróżować tędy. Halo! Chyba muszę z Domizjanem jeszcze zagadać. Ale przeżyłem. Spakowałem się jeszcze, by zrobić jeden refill na Werelionach i przetestować lepiej spota. Nie spodziewałem się, że na takim levelu dam radę tu solo expić, ale jak tylko miałem nieco więcej przestrzeni do biegania, to śmiało wystarczyło mi utamem, by ponownie ją odnowić i wybijałem nabieganego całe klaty. W korytarzach biłem po trzy cztery moby, bo musiałem wciąż uciekać niejednokrotnie, dolurowując kolejne sztuki.
Raw Expa robiłem tutaj koło milion sto na godzinę. Całkiem nieźle, biorąc pod uwagę, że wychodziłem na tym spocie na plus. Czasem bywało niebezpiecznie, ale podobało mi się to ryzyko. Z każdym levelem wynik będzie się tutaj poprawiał. Prawdopodobnie nieraz jeszcze usłyszycie o tym spocie w Dyntka Wideo. W mieście na szybkości sprzedałem jeszcze gemy, by kupić sto Tibia Coinów na dwa kaski Ultimate Mana Potionów. Wybrałem też w mieście Zaoan Chest Boxa od maga z Colors of Magic Eventu. Jeśli ktoś o tym nie wie, to można wybrać go raz na postać podczas właśnie wcześniej wspomnianego eventu. Nie miałem zamiaru go sprzedawać, miał trzydzieści dwa sloty na przedmioty, więc pewnie go będę wkrótce używał. Przez cały dzień wpadły dwa levele, a do tego sporo profitu, bo wszędzie gdzie byłem to ekspiłem pod profit, który też pokazywał Analyzer. Dzień jak najbardziej udany. Następny poranek zacząłem od spaceru po Werebosach. Nie robię ich regularnie, chociaż prawie zawsze jest tam profit, nawet jeśli nie spadnie rarek. Tego dnia akurat zboostowany był Shadow Pelt, więc musiałem skorzystać z okazji. Z bossa nic nie wypadło, ale z racji boosta wpadły aż trzy sztuki do bosstiariusza. Miałem od kilku dni Prey dziesięć na dziesięć ataku na hydry, więc postanowiłem go w końcu wykorzystać i przetestować jakiś spot z samymi hydrami. Pierwsze, co rzuciło mi się na myśl, to hydry na Port Hope. Duży spot był zajęty, ale niedaleko na Forbidden Land znajdowała się kolejna dziura pełna hydr. Miałem obawy, że resp nie wyrobi, ale tunele były dość długie i nawet nie musiałem czekać na moby. Sam spot niezbyt przypadł mi do gustu. Zabijałem po dwie trzy hydry naraz, przez co miałem wrażenie, że marnuję potencjał tak potężnego maga. Do tego każda kolejna grupka była dość daleko i prowadziła na nią kładkę o szerokości jednego S Q M-a. Oznaczało to, że nawet nie mogłem lurować do siebie mobów. Pobiłem to piętnaście minut dla testu. Analyzer pokazywał siedemset pięćdziesiąt k raw expo na godzinę, a zabiłem osiemdziesiąt siedem hydr. Dostałem propozycję, by pobić coś w duo z paladynem. Coś to znaczy hydry, ale na innym spocie. Ruszyliśmy na Oramond West, gdzie w dziurze występowały hydry, jak i bog ridery. Już przebiegając Westa, mieliśmy w planie sprawdzać co jakiś czas powierzchnię, czy nie pojawiły się może kwary. Spoiler, nie spotkaliśmy ich wcale. Biliśmy tutaj piętro minus trzy i było dużo lepiej niż na Forbidden Lands. Było tutaj dużo miejsca i można było lurować nawet całe klaty naraz. Problemem były tutaj parale, jak i uciekające moby na Red H P, ale bijąc to w duo, to zawsze ktoś je dobijał, czy ja, czy to paladyn. W piętnaście minut wbiło mi się ponad sto hydr do taska, a Analyzer pokazywał dziewięćset pięćdziesiąt k raw expa na godzinę. Dodatkową zaletą samego spota jest też możliwość zbierania blue polenów, które oddajemy w mieście, a za piętnaście sztuk mamy jeden punkt na Ratleton. Loot nie dopisał, bo spadały tylko Knight Armory i Warrior Helmety. Exp może też nie powalał, ale spaliłem trochę preya, wbiłem sto sześćdziesiąty siódmy level i dokończyłem taska na hydry. Mogłem w końcu awansować na rangę Ranger u Grizzly'ego Adamsa. Odblokowała mi ona łódkę w górę rzeki u N P C Lorka. Mega przydatne na chyba każdym etapie gry. Nagrodą za sam task oprócz punktów i expa była możliwość zabicia bossa hydr Demeny. Niby w tym momencie do Double Lota zostały dwa tygodnie, ale wydawało mi się, że i tak wykonam jeszcze taski na hydry, bo już ugadany byłem na jutro na Banutę. Dobra, trzymajcie kciuki. Uwaga, uwaga. Demeny. Jak wypadnie jajo, to jesteśmy zarobasy. Boss sam w sobie no trudny nie jest. Na kilka wave'ów spadnie, ale jeszcze bym poszedł zrobić bossiki Werelionów po nim.
I nie ma jajka. Nie ma jajka, mamy za to Medusa Shield, Warrior Helmet. No trochę lipa. Liczyłem na jajo, bo skrót by się przydał. No ale... Jajko z Demeny kosztowało około czterysta ka na markecie, ale zależało mi, by odblokować skrót na Banutę. Jednak tym razem się nie udało. Na zakończenie wróciłem jeszcze zrobić refila na Werelionach, jak i zabić tamtejsze bossy. Same bossy sypnęły całkiem ładnie. Miałem sporo niebieskich itemów, w których był też Skull Helmet warty czterdzieści ka. Razem zyskałem coś koło stu ka. Teraz expiłem na piętrze minus dwa, bo to akurat było wolne. Wpadłem na pomysł, że będę bił tylko trzy klaty na południu, bo są tutaj największe pomieszczenia i najłatwiej będzie mi manewrować z lurką na plecach. Koło wejścia do Króla Lwów był spokój, bo było gdzie biegać. Klata środkowa była nieco bardziej problematyczna, bo na jej środku stał ogromny stół, więc czasem gubiłem moby i musiałem przez niego przebiegać, uciekając przed lurką. Klatę z lewej strony próbowałem zabijać na miejscu, ale gdy robiło się ciepło, odlurowywałem sobie moby do pokoju ze stołem na prawo. O dziwo, resp wyrabiał, a ja wbiłem sto sześćdziesiąty ósmy poziom, kończąc tym samym kolejny dzień. W tym odcinku to już wszystko. Na kolejny dzień miałem wstępnie ugadany Team Hunt, ale to już opowiem w kolejnym odcinku. Standardowo, jak się podoba, to łapeczka w górę, a ja zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka już wkrótce. Miłego dnia i do zobaczenia na tibijskich szlakach. Piona!